Cześć internecie, ja jestem Teavee, witam Was w drugim odcinku The Sims cztery i zjawiska paranormalne. Pewnie ta seria jakoś inaczej się nazywa, ale jeszcze nie wiem jak. Od razu nagrywam drugi odcinek po tym pierwszym. Dobra, Duszek jest szczęśliwy. O, bo ty lubisz ten! Dobra, to wydziergamy ci coś. Spoko, spoko, możemy to zrobić, tylko potrzebujemy pieniędzy, których nie mamy. E, jak możemy zdobyć pieniądze w tej grze, nie zdobywając pieniędzy? O, dobra, to jeszcze zbudujesz więź. Chodź, chodź, albo chodź już, już chodź. Chodź, zbudujesz więź z pszczołami. Jej, jak wesoło. Jej.
Lots of toy Beebsies.
Dobra, a możesz ten? Y, sprzedaj miód. Oj, chyba nie jestem zadowolona z naszej decyzji. Dobra, ale co dostaliśmy, to dostaliśmy. I okej. I pomyślałam, że rzeczywiście moglibyśmy posadzić gdzieś ogródek, tylko nie wiem gdzie w zasadzie. Może tutaj choć. Zasiej. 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 Aha, nie lubię ogrodnictwa. No i właśnie to jest to, co mówiłam w poprzednim odcinku, że wiecie, że ja mam tutaj jakiś ten plan na nią, a ona stwierdziła, że nie. Dobra, dziewczyno, chodź, zjesz i w ogóle umyjesz tutaj ten syf. E, Girdi sobie poszedł. Okej. A gdzie pójdzie? Aha, wyjdzie po prostu. I co? I gdzie pójdzie? To są od kota? Nie, co to jest? Co to są? Aha, to są kwiaty. Ej, i co? I on dosłownie sobie pójdzie tak... Aha. No dobra, okej. Szanuję, no nic, no to co? No to bawimy się dalej, nie? Nie ma co czekać. Chodź, chodź, dziewczyno. No teraz to tak ze słabej perspektywy usiadłaś, no ale dobra. Martyna może teraz przywołać zmarłych przy pomocy nowych seansów. Przywołaj zmarłych i wezwij Kościldę. Dobra, Kościldę! Aha, i ci znowu tam jej zagrozili rzeczy. Na razie nic się nie dzieje takiego jeszcze. Przynajmniej nie widzę, żeby cokolwiek się działo. Na zewnątrz też raczej nie. Natomiast Kościldę chciałabym oczywiście... Czy ona tu położyła z... Um. <laughs> Ale co tam się działo? Aha, bo dostała ostrzeżenie. Ale to jest zwykła woda? Trochę się boję. <laughs> Chodź, wezwijmy Kościldę. Wow! O, okej. Dlaczego ty chodzisz w tym stroju? Weź zmień. Ja lubię ten twój dzienny, jest ładny. O, mamy Kościldę.
Kościlda mówi? Ma taki dziwny głos? Eee... I ma telefon też. A zaspoileruję wam, robię fanart Kościldy. No dobrze, no okej. Nie no, fajnie chyba. No dobra, ta chce już spać, więc... Jeszcze jej nie pozwolimy chyba, w sensie jeszcze się pobawimy i to z Kościldą teraz w ogóle. Także ona pójdzie siusiu i zaraz tutaj będzie się... Liberty, nie mogę teraz. No czemu nie możesz usiąść? Czemu nie możesz? Aha, bo Kościlda się bawi. Kościlda! A czemu ty bierzesz tę wodę cały czas? O co ci chodzi? To jednak ona zrobiła, to jednak ona przyniosła. Chodź spać wtedy. Jak Kościlda się bawi, to idź spać. Nie możesz? No przestań, no idź spać. No przecież... Ach, a co robił Kościlda? No tak. <laughs> A dali chód Kościldzie ten, ten, ten taki kobiecy, czy nie? No Kościlda nic nie robi ogólnie. A sprząta? Sprząta, dobrze. Ale pije wodę z jakiegoś powodu. Co one tak piją wodę? A posprzątasz tę szklankę, jak już ją położyłaś? Kościlda. Aha. No nie mamy dużego syfu Kościlda. Chociaż tu masz szklankę, mogłabyś ją posprzątać na przykład. O, ale coś tam wyniosła. Śmieci. Nie no, dobrze z jej strony, że ten... O, ta Liberty przyszła. Chodź, bo twoja koleżanka tu jest. E, ostatnio chodzi mi po głowie zmiana pracy. A, zmieniaj, dziewczyno. E, zrobimy tę czapkę i spróbujemy zrobić to na tyle szybko, żeby duszkom jeszcze dać. Ale chyba nie zdążymy. <laughs> No trudno. Dobra, i spróbujemy zbudować pię- pięść. <laughs> Więź z, z pszczołami. Co ty chcesz jeszcze? Zatrudniono cię, fantastycznie. Oj, no pogryzły cię znowu. Trudno, dasz radę. Gdzie jest Kościlda i czemu nie sprząta? Kościlda? Kościlda? Zniknęła? Ona nie jest na stałe? To trochę smutno jest teraz mi. No dobra, ale mamy koleżankę. Yy, aha, nie mamy koleżanki jednak. Ale to nic, bo my jesteśmy na tyle odważni, żeby robić to samemu. O, Gitli przyszedł. Słyszysz cichy dźwięk modemu łączącego się z internetem, ale brzmi to zupełnie jak gdyby duch próbował go imitować ustami. Masz wiele pytań i żadnych odpowiedzi. Gitli, bo coś mi nie idzie. Chodź, pomóż mi.
Nie pomożesz? O, pomożesz, dobra. Dzień dobry, tu twój prapra, to już było. Jeszcze raz. O! Obserwuję cię już od jakiegoś czasu. Muszę powiedzieć, że nie jestem pod wrażeniem. Może następnym razem spróbuj chociaż się postarać. Gdyby jeszcze są te dźwięki, wiecie, to uderzanie tam, wiecie. To jest faktycznie straszne trochę, ale to nic, idziemy jeszcze raz. No, bycie po drugiej stronie nie jest takie złe. Dużo mniej obowiązków, dużo bardziej w moim stylu. Czy coś się dzieje? Nie, myślałam, że tu jest ten mgła jakaś czy coś, ale nie. Ho, no nic się nie dzieje w <laughs> zasadzie, no dobra. To co, to jeszcze raz. Jaką w ogóle ona ma tu minę? Dlaczego ona ma taką minę? Straszną. A to ten im więcej ma mocy, tym wyżej będzie się unosić? Trochę to tak wygląda. Patrzcie, on się świeci. On też się świecił na początku? Czekajcie. What? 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 Nie ma tu nic. Czekajcie. Gdzieś jeszcze mam te obrazy z nim. O, tu jest na przykład. O! U was zawsze jest wszystko ok, a nie wszystko ok? Nie rozumiem. To by był żart, który jest dla mnie zbyt skomplikowany. E, aha, bo ona poszła spać. <laughs> No dobra. Mamy trzeci poziom. E, więc teraz jak zrobimy jeszcze jeden seans, to dostaniemy poziom czwarty. O! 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 Ho, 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 ho. Ha, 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 ha. E, no creepiaszcze. <laughs> Melancholijna niemoc. Martyna chciała tylko porozmawiać ze zmarłymi, a zamiast tego kłębi się w niej teraz masa uczuć. Ojoj, dobrze, usuń tę lalkę. No ja wiem, jest to straszne, tak, to prawda. Dobra, weź ten. Aha, Martyna jest zbyt przestraszona, a Martyna jest zbyt zablokowana też, żeby cokolwiek zrobić. Nie przejdziesz tu, nie? No nie przejdzie, bo lalka. Mogę ją sama usunąć? Nie mogę! No nie wierzę. I co? I teraz utkniemy tu? Dobra, usuń. Ja wiem, no, no nie jest to przyjemne. A możesz ten schować się pod kocem na przykład? Może ci będzie lepiej wtedy, co? Weź z nim pogadaj, on się ten rozweseli trochę. No możesz z nim rozmawiać przecież przez to miejsce, gdzie jesteś teraz. Weź usuń. A weź usiądź i odpręż się po tamtej stronie. O, świetnie. I te, o, no bardzo ładnie, dziewczyno, no to żeś pokazała. No trochę, oj, trochę popuściłaś, ale to nie zdarza się najlepszym. O, duszki. <clears throat> Duszki lubimy. O, a teraz możemy dać im złożyć ofiarę.
Patrz, masz czapeczkę. Proszę. Nie podoba ci się? To niedobrze. Co ci się stało? Spokojnie, już nic, już, już jest dobrze wszystko, idź spać. Chyba że z Girdim sobie pogadasz troszeczkę. Chodź, pogadaj z Girdim. Poproś o zachętę, pochwal strój, weź z nim pogadaj troszkę. Czemu nie możesz? A, bo ta lalka tu jest cały czas. Dobrze, spokojnie, już zaraz. Zaraz ogarniemy lalkę, tylko weź sobie popraw humor. Weź tam się z nim powygłupiaj, wiesz, no on jest taki spoko koleś, może mógł ją wynieść. Nie, a może, kusi mnie nawiązać z nim romantyczną relację, ale... Ale jakoś tak średnio chyba ma to sens w tym momencie. Dobra, a możesz ją wynieść już? Jeszcze nie. O. <laughs> Niedobrze. Aha, poszła spać na kanapie. No dobra. To niech ona trochę się prześpi, może jak się prześpi, to też jej się poprawi. Aha, Martyna miała koszmar, fantastycznie, najlepiej na świecie. O, ale jest rozbawiona, no i fantastycznie. I chodź, wyniesiemy teraz lalkę. W końcu jej się poprawiło. Tylko że ona wejdzie, zobaczy i się przesta... O, nie, dobrze. Poszło. Okej, no, no, no. I co? Idziemy spać. Dobra, pójdzie się umyć i oczywiście pójdziemy <laughs> bawić się z pszczołami, no raczej. No co, biją cię? No przecież lubicie się trochę. O, no widzisz, lubią cię. O, nawet cię nie gryzą, jak bierzesz im miód. Ale trochę cię... O nie, dobra, <laughs> żartowałam. No już, już. No, ale pieniądze zarobiłaś bardzo dobrze, bo będziemy mogli zrobić więcej e, rzeczy. O, kwietniki, bo kwietniki chcę, bo one ładnie wyglądają. W sensie, zwłaszcza w tym domu będą ładnie wyglądać. Dobra, i mamy, mamy, no to super. E, no to chodź. <laughs> Ale tu jest syf, może dlatego duchy nas nie lubią. Chodź, bawimy się, bo chcemy piąty poziom. Czwarty, przepraszam. Martyna może teraz przeprowadzać upiorny rytuał przy pomocy stołu do seansów spirytystycznych. Niech będzie dziwnie. Okej. Poczuć swoje fizyczne ciało. Poczuć swoje, to całkowicie bezpieczne. Okej. To już było. No dobra, no to zrób.
Dobra, najpierw zjemy, a potem to zrobimy. I okej, a może posprzątajmy tutaj jeszcze. Wiecie, no miejmy szacunek trochę do duchów, nie? O, Girdi. Nie, nie, nie rób tak, bo to straszne było, wiesz? Ale jak już tu jesteś, to zrobimy razem to tam, ten rytuał czy coś tam. Aha, nie zrobimy tego razem, bo tego nie można robić razem chyba. No dobra. O, widzicie? Tutaj jest obrazek inny teraz. I tutaj też jest obrazek inny. Czyli jednak się zmieniają, to fajnie. O! O! Jestem duchem. Ho. A, a dobra, a przywołaj zmarłych. Jak już sama jesteś, to jakby... Czekajcie, bo to jest rytuał ukończony. Martyna połączyła się duchowo z zaświatami. Okej. O, duszki. A te duszki są jakie? Skupione? Dobra, dajmy im. I co, spodoba wam się? Nie podoba im się chyba. No ale dlaczego? Ja się staram. Chodź, staramy się bardziej. Skarpetki im damy. Ja myślałam, że tylko są zielone i czerwone. Nie wiedziałam, że są jeszcze jakieś. A ładne są te fioletowe. O, dziergania też to będzie. O, dobrze, że lubisz dziergać. Fantastycznie. Chodź, zrobimy tego więcej. Może być. O, dywany też fajnie będą się komponować w tym wystroju. O! Pogodna była przez czterdzieści osiem emocji. Znaczy, zimowych godzin. Jak? Przecież nie była wcale. No ale dobra. Jeśli gra twierdzi, że była, no to była, nie? Dobra, i zrobisz, zrobisz jeszcze jedną czapeczkę. To będziemy mieli co dawać tym duszkom. No, a potem pójdziesz spać. Wiecie, że niedługo tydzień nam się kończy? Tydzień to bardzo mało chyba jednak. Dobra, słuchajcie, i chyba tym pozytywnym akcentem będziemy się dzisiaj kończyć. Mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. Jeśli tak, to zostawcie łapkę w górę i odwiedźcie moje Instagramy i TikToki. Zapraszam Was do kolejnych odcinków i, i mam nadzieję, że się właśnie będziemy w nich widzieć. Także pa pa!